To dobranoc.
Dobranoc.
Kto mówi dobranoc? Co dobranoc?
Nie no, bo wyłączył sobie mikrofon tylko.
Ja mówię do żony dobranoc.
A, do żony!
Aha.
Boże.
A żona się pytała, przyjdziesz do mnie? Dobranoc.
Czekaj, Tarnoś, dałem ci do słuchawki, jak chcesz żony.
A skąd o tym wiesz, Tarnoś?
Ej, jeszcze taka
Czy masz do
ej, taka zjeba.
Jak to skąd? Z
powiedzenia?
Taka zjeba.
autopsji.
Przecież widzisz, że gram.
<laughs>
O kurwa. Dobra,
Gracze chyba tak już mają, nie?
Życie.
Życie, <laughs> właśnie życie.
dobra, to dobre humory są. Zaraz nam wpierdol zrobię, to będziemy się kurwa śmiać.
No zaraz, zaraz humory spadną, więc wiesz.
Ma mieć.
No, zakładnik znowu, zakładnik znowu.
Dam radę.
Oh my god.
Zbrojownia.
Okej. Pewka.
Dobra, wariant trzeci.
O Boże.
Słucham.
To ja lecę na górę szybko, nie zamykajcie nic, zamykam tę górkę.
Przyjąłem.
Siku.
Ja już chcę biec, ja już chcę biec, bo tego ten czas nie idzie.
Dobra, ja walę schody.
Typ, typ.
I teraz tutaj powinniście tak robić, kurwa, wiesz, zaczyna się runda, a wy wszyscy razem run, Forrest, run, a ja tu, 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 na górę.
<laughs> Run, Jojo, run! Jojo.
<laughs> I się kurwa.
Jojo killer.
Oh yeah.
Druciki, bang.
O Boże, jakie jest obsypane, kurde.
Dobrze mu tak. Po co dał się złapać?
Dobrze, ciepło mu jest.
No, coś mnie wykryło już, ty.
Nie.
Tak, już drony jadą od góry. Oni, wiesz co, będzie można by ich zraszować, bo już wiem, skąd drony poszły, to gdzie będą się respić, kurwa. Ma być hamem? Nie, może będę takim hamem. Na górę sobie wejdę.
Żebyś nie zrobił tak jak ja, że się wychyliłem i od razu w cymbał dostałem.
B.
No wiem. To dwie dziurki.
Chodźcie tu po kamizelki jeszcze, ej, bo kamizelek nie wzięliście.
Po ile?
Dobra, ja się zaraz tam wrócę, nie zamykaj.
Po ile?
Ja nie miałam zaznaczonych kamizelek, ale jaja.
No bo ja dopiero przed chwilą rozstawiłem.
Aha, aha, okej, to rozumiem.
<laughs> Banboy taki pro.
Jeszcze tutaj ścianka jest potrzebna.
Już idę.
Ja nie mam.
Ja mam.
Gdzie?
I tu jeszcze jest potrzebna. Tu? Znaczy tu.
Tu?
To zamykaj tu. Nie ma szalik.
A ktoś był na górze zamknąć ten?
Uwaga, tu.
Jajo był.
Ja zamknąłem, no.
A, spoko, no.
No nie kurwa są.
Ej, tu by się przydała ścianka jeszcze.
Gdzie?
Macie ktoś ściankę?
Ja mam.
No bardzo by się tam przydała ścianka.
Tutaj, Tarnoś, tutaj, no.
Oni zaraz ją rozwalą.
Już coś poszło, Thatcher.
Jaki skurwiel? Tak wolno.
Już rozwalili.
Dwie dziury, kurwa, wlecieli dookoła.
Nie ma gościa.
Ładnie.
Tarnoś, dobre.
Ej, tu.
Termit.
Oni się zajmą mną, wiesz, bo oni wiedzą, że jestem na górze. Cio. Idzie po mnie.
Tu słyszę kogoś. A co kupujesz, Szarik?
Mam.
Dobrze.
No kurde.
Co się stało?
Wszyscy idą po mnie, bo się starają.
No próbuję tu wskoczyć, ale on jej przeskakuje.
O.
Tarnoś, skąd dostałeś?
Na wprost mojego trupka jest Aszka.
On heada na schodach.
Ale gdzie na schodach?
Ma 10, 5% ma. No to przy wejściu.
O, Aszka mnie zabije. Dobra.
On leży, leży.
Ona ma niecałe 50.
On leży.
Ale gdzie na schodach, Tarnoś?
No tam, gdzie mnie zabił, no wyjdź tam.
Jak ona mnie zabiła? Nie wierzę.
No tu na lewo.
Remain in this zone, you will be detected by hostiles.
No właśnie. Nie ma za co.
Op 4, last stop standing.
Dziękuję, dziękuję. Tu jeszcze ktoś był.
Tu jest Aszka na wprost mojego trupa.
Bo...
No, tam gdzie Marmela patrzy.
Nie ma Aśki, nie widzę.
Na dole jest?
Ta dziura.
Na dole jest Aszka.
Gdzie ona była?
Przy tablicy. Przy tablicy była.
A gdzie tu jest tablica?
No tam na
Kupuj Rainbow Six, Szarik.
Ale na dole jest?
wprost tej dziury jest tablica, nie? Po lewej stronie.
Na dole jest, tak? Na dole jest?
Tak, na dole. Tak.
Na dole jest?
Na dole, na dole. Ale...
Ale...
O tam? Gdzie patrzę, widzisz moją kamerę? Nie.
O, tu jest ty! A nie, to ty.
To banboy.
Szkur.
Ja jestem, kurwa, nie zabiję mnie.
Kamper banboy.
Zostaw mnie, bo ci tą kamerę zniszczę.
Ale się późno wyświetlił napis nad jego głową.
Ej, cicho, cicho, cicho! Cicho!
Ciu. Biegłeś.
Tu koło mnie ktoś jest, na bank.
Po schodach idzie ty.
Ja jestem na schodach, kurwa.
Jajo jest na schodach.
A nie, tutaj, tutaj, tutaj coś. Tu albo tu.
No i w tym pomieszczeniu jajko jest.
Lewo albo prawo.
Była ta Aszka.
No dobra, to ja sobie tu patrzę.
Minuta.
Osłaniaj mnie plecy, Marmela, dobra? Klatkę schodową, okej?
Ale podejrzewam, że jak tak ktoś tam wejdzie, to zginiesz, nie? Ale...
No ale no, patrz, tu przynajmniej
Ja bym wam
O, wychodzi Aszka.
tu.
w ogóle ten... Żebyście się cofnęli, wiecie?
Wychodzi Aszka. Fuck.
Ej, no i przyszła do mnie, no i...
Boja.
Kurde.
Patrz, kurwa, tak się robi.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Gdzie była?
Nie, dobra, nie ci baguję, nie robię tego.
Jeszcze ją kopłeś, stary, a nie stibagowałeś.
Biegła gdzieś?
Jeszcze ją kopłeś.
A, tu wbiegła.
No biegła.
No serio, ją kopnął, że się przekręciła, patrz.
Ja właśnie słyszałem, że albo z jednej, albo z drugiej strony, bo ona tak krążyła od jednego wejścia do drugiego, a jak wy
Wybałcie na trupie.
Ale słyszałem ją, tylko ja tylko nie chciałem krzyczeć, wiesz?
zaczęliście gadać, to nie słyszałem jak ten,
Ja myślałem, że jest za mną za ścianą, wiesz?
Bo ona biegała i mówiła, zostaw sama, zostaw sama.
<laughs>
Nekrofilia.
Tak mogło być. Ja nie chcę zginąć, ja nie chcę zginąć.
Ale za co?
Zajaj.
Dziady mnie same zostawili.
Za jajco.
A teraz Marmelka tak będzie biegała.
Pamiętasz psy, Tarnoś? Za co? Za jajco.
Tak. Kurwy synu. Ej,
No wy mnie chyba nie zostawicie, co? Będziecie dobrzy koledzy, nie?
Mhm. No.
To się jeszcze okaże.
To się jeszcze okaże, wiesz co, ty to jesteś kolega.
nie obiecaj.
Dziękuję.
No właśnie zły, bo chcesz mnie zostawić samą.
Pojechał ktoś na piwnicę?
Są tam, gdzie my.
<laughs> Wiem, się coś śmieje.
Nie? Na dole, na dole, nie?
Piwnica.
Na dole,
No,
Macie na dole?
standardowo.
Dobra.
są w tym samym miejscu, co my.
Ej, Tarnoś, ty w lipcu podjedziesz tam do nas?
No, to i tu wchodzimy.
Po co?
Po co?
A tak, kurna, nie wiem.
Napić się z nami piwa.
O.
Tarnoś nie pije piwa teraz.
Do Grudziądza.
Tarnoś nie pije piwa, no właśnie.
Co oni strzelają?
Tylko wodę.
Tarnoś, masz 2 godziny autostradą.
Nie żartuj, półtorej.
Marmela jeździ tak, że w godzinę jedzie.
Albo my pojedziemy pociągiem nad morze.
Zapraszam.
O.
Bo na pewno jakieś są, nie?
Uważajcie, będzie strzelał w kamerę. O.
Na pewno jakieś są.
Może? Na pewno jest. Jedno jest.
Kurwa, to za tekst.
No nie wiem, czy są ode mnie jakieś pociągi.
Ale no i może my pojedziemy pociągiem. No. O, jest w oknie.
Uwaga, świetlik go rozwalam.
Tak.
Zielu, ostrożnie.
Nie, ale owocnie jest gościu.
Nie rozwalisz, bo... A, rozwaliłeś. Jak ty to zrobiłeś?
Góry.
Tu okno.
Ej, tu bym potrzebował rozwalić.
Uważaj, okno, Tarnoś.
Ja się z Tarnosiem już kiedyś chciałam spotkać, ale Tarnoś mówi, o nie, nie, ja nie
Dobra, jednego nie ma.
O nie, tylko nie z
chcę. O
Ty się
nią.
nie.
scykałaś.
O nie.
Nie.
Nie, nie.
Ja to wywalam, żebym nie zginął. Ty, ale kto... Thatcher mi trzeba. Thatchera mi tu trzeba, bo ten.
Patrzę, nie trzeba.
Idę.
Kobandy, uważaj na, tutaj na okno. Okno uważaj na górze.
Nadchodzę.
Patrz, żeby ci kurwa nie zraszowali. A w sumie to wiesz co, czekaj. Trafię?
Masz.
Ja też trafiłem granat do środka. No nie rozjebałeś chyba. Nie rozjebałeś.
Ej, w ogóle ich nie ma na punkcie, wiecie?
Rozjebałem, no ej.
I nie mają nawet
No, nikogo nie ma.
No wiem, właśnie uważajcie.
zabarykadowanych drzwi. Oni się rozeszli gdzieś.
No, no.
Tak, uwaga na górę właśnie, dlatego mówię. No to zaraz wchodzimy, zakładnika wykrybimy. Kto kamerą podjedzie? Bo ja tam mam kamerę, tylko boję się. Osłania mnie ktoś?
Ja.
No to dobra, już kamerą patrzę tam. Zakładnika. Nie ma nikogo, to kurwa.
Koło zakładnika to ja mam kamerę, ale mówię, że ja ich tutaj nie widzę.
Ty, nikogo nie ma, kurwa. Jakby tak wpadł na szybkości, ja zaryzykuję, co?
I nawet góry nie mają zabezpieczonej nad zakładnikiem.
Nie, a jest w rogu tu. Patrz, o tu jest w rogu. Patrz, widzisz, zaznaczyłem? Jeden pod klatką schodową. I dziura jest, dziura jest, uważajcie.
Tu jest na dole ktoś.
Dziura jest, o tutaj, kto tu jest u góry? Zielu, twoja lewa jest dziura, kurwa, w ścianie, czyli raszują.
No.
Czekaj, zaraz ci go zaznaczę.
Jeden dostał.
Jest, tutaj, patrz. Już patrzę na ciebie nawet. Widzisz? I dwóch jest tam, gdzie mówię.
Na mnie? Tu?
Mhm. Uważaj, tarność, tarność na wprost. Dziura w ścianie.
Gdzie?
Drugi dostał.
Tu trochę kogoś poszarpałem przez tą ścianę.
Dobra, osłaniajcie mnie i lecę po tego zakładnika i chuj.
O, przebieg, przebieg, gościu przebieg.
Gdzie przebieg?
Tutaj. Przebieg, do tego wejścia po prawej. Co tam nie ma tego?
Ale do zakładnika poszedł, czy nie?
On jest nadszarpnięty. Tak, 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 tak.
Do zakładnika.
I gaz puścił.
Ej, ktoś mi tu biega, ktoś tu biega.
Dobra.
Aha, wlazł do zakładnika.
To on tylko został. No on tylko został.
Tu jest w samym rogu tych wzmocnionych ścian. Ty, on zagazuje go.
Jest.
Nie zagazował go.
Dziękuję, Mameka.
Bang, motherfucker!
No, znaczy nie?
Ależ proszę bardzo!
Tak to się robi na południu.
Na dzikim zachodzie. No 75 dostałem. Przez ścianę dostał w dupę.
Ale całkiem możliwe, żeby zagazował zakładnika, bo rzucił prosto na niego.
Nie ma to jak zwiat. Ale nie ma to jak zwiat. No. Ten.
Chciał popełnić samobójstwo.
Nie ma to jak zwiat, kurwa, kamerą, nie?
Allah Akbar na pewno krzyknął.
Ale BanBoy był szybciejszy.
Oh yeah!
Oh yeah!
Co bierzemy? Magazyn? Nie.
Mówisz jak twoja żona.
To samą górę. To jest magazyn, tak? Na samej górze to jest?
No chyba tak.
Tak? Kuchnia? Nie. Tak, no dobra, nie będzie.
Mówisz jak twoja żona. Słyszałeś dzisiaj, co jego żona powiedziała.
Ban był szybciejszy.
Co?
A ty się lepiej się
Ja byłem
Co powiedział?
nie odzywaj.
szybciejszy.
Straszonko musi być.
Bęk. Tak jest. Najpierw druciki.
No poszedł.
Powiem wam, że to jest bardzo
Bęk, bęk. Niehumanitarne. Tak to się nazywa, nie?
ujowa miejscówka, że tak powiem.
No to tak.
A to nie jest ta, co myślałem. To nie jest ta.
Aha, oto.
Kurwa, to nie jest ta, to jeszcze inna jest.
Nawet nam ścianek chyba braknie.
Dobra, pułapki pod ten.
Ej, ja tutaj okna zabezpieczę tymi mocnymi, reszty nie będę zabezpieczał, bo nie dam rady.
No. I czekaj. Czekaj sam. Ja pod okno w razie pułapki zrobię.
Macie kamizeleczkę.
Jeszcze coś przyjedzie.
O, szybko Majmejka, super. Piękny czas na rozstawienie kamizelek.
Wiem.
<laughs> Sorki, duszę się.
No.
Dobra, maksymalnie dwóch w środku i resztę na zewnątrz.
A gdzie są te kamizelki w ogóle?
No stoisz na nich w zielu.
Tak?
To
Kurde.
No.
zapraszam jeszcze.
Gdzie to są? A są. Już coś ładują, uwaga. Dobra, ja zostaję w środku. Ktoś zostaje ze mną?
Ja.
Ja zostaję tu i zamykam.
No to okej.
Zielu, zostań tam.
Ja bym chciała pójść gdzieś, ale nie mogę sobie miejsca znaleźć.
Pójdź gdzieś. Na piwko? Do baru, nie? Już jest.
O, u jaja coś wywalili.
No.
Patrzcie na okno, jak coś tam tutaj.
U mnie też.
A chuj, nie, co będę patrzył, kurwa. A nie, pomogę ci, bo tu ciebie widzą. Dwa okna wyjebali.
Koło mnie jest, na bank tutaj.
Ej, tu koło nas gdzieś chodzą.
No, właśnie chyba za tym oknem.
Tarcza. Uuu!
O, ale ci się to w twarz.
Jajo, widzisz tu kogoś? Tutaj?
Nie.
Uważaj normalnie, wychylaj się.
No to zamykam.
Ale czekaj, druga strona może będzie. A tu...
Oj!
A...
Ona do mnie strzela!
No, zabarykadowane.
No! Ona mnie chciała do attackation!
Dostał, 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 już, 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 spokojnie, dostał. Ale ktoś mi w plecy strzela.
Ej, tu ktoś strzela! Pułapkę.
Gdzie w pułapkę?
O, Marmela.
O, główne drzwi.
Było powiedzieć, bo byś mi wąs odstrzeliła,
Główne drzwi.
No, to ja tam teraz zniszczyłem, ale tu wcześniej ktoś od nich strzelał tutaj.
których nie ma.
Zielu, uważaj.
Nie, już Marmela sprzątnęła gościa.
Aha, okej.
No, przed moją twarzą mi kulę lecą.
Jest tu po lewej. Po prawej, sorry, po prawej.
Tylko Zielo, nie Zielo, zdecyduj się na którąś stronę.
Uciekaj na niego, banboy, uciekaj, uciekaj.
Ja czekam, ja nic nie wychodzę.
Chowaj się gdzieś tu.
Najwyżej mnie zabije.
Tarnoś, ty będziesz go widział, albo Mamejka. Nie, Mamejka będzie go widziała.
Zielu będzie widział.
Albo Zielu.
Zielu go będzie widział. Tarnek jest u nas w pomieszczeniu.
Brawo.
Ładnie. Dobra, nie, bez euforii, kurwa.
O, ktoś biegnie.
Ej, tu nam ktoś chodzi.
Gdzie?
Oni tu wcześniej nam okna rozwalili, wiesz?
A nie, to twój żołnierz się ruszy. Ale ta tarcza mnie zestraszyła, nie?
Także się tarczę załatwili. C4?
Nie, ja w głowę strzeliłem w tył.
Tarcza wlazła, że tak powiem, na mnie, a Zielu ją kilim od tylca.
Ładnie. A ja jej w głowę strzeliłem. Je?
Zielu, jakie ty masz zapędy.
A ja?
Lubię.
Wiesz.
Lubię od tyłu. O, jest! O!
Brawo, pięknie.
Uuu! Patrz.
O, ale go wyrzuciło.
Brawo ty.
No moim zdaniem tego zabiło to, że spadł ze schodów, a nie, że dostał w mordę.
<laughs> Na pewno, kurwa. Stracił ze kark widok, kurwa. I mówię, kurwa mać. Jaka ta gra jest realistyczna.
Muszę zacząć grać chyba młotkowym.
A gdybym był młotkowym.
Czego, dobrze się gra?
Nie, ale ten...
On ma fajną tą... Graj, bo przed patchem, bo z nerfią to MS, ten SM P chyba 11 on ma, tak? Tą drugą poboczną broń.
A co to jest?
Kurwa, to tak siecze, że masakra.
Tą malutką taką?
No, no.
Tak, no to ma tak
No, ona też...
Ona jest niezła.
Tak?
wypływa pociski, że...
No.
Będzie odrzut kurewski teraz będzie na tym, wiesz, po tym patchu i coś tam obrażenia.
I tą broń ma jeszcze ten, gazownik, nie?
Tak.
Gazownik.
Nie, tylko ty masz.
Krystyna z gazowni.
Nie, jeszcze ktoś ma. Jeszcze ktoś ma taką automatyczną.
Może.
Gazownik chyba ma, mi się wydaje.
Albo gazownik może, no.
Przy dupie. No, gazownik to ma.
Bo gazowniki nie grałem, to możliwe. Czekaj, bo oni się nie obronili na dole, to oni będą na dole.
Oni chyba są...
Na dole będą.
Właśnie mi się wydaje, że ja tu kogoś słyszałem, ale nie wiem, jak tam dojechać zbytnio.
Szybko.
Po ziemi.
Nie ma
Really?
Nie ma nic.
ich na dole.
Really, nigga?
Nie ma.
Ale ja tu słyszałem kogoś, ej.
Na samą górę wzięli. Samą górę wzięli.
Strzelasz do kogoś? Drony?
A gdybym był młotkowym.
Nie, chyba na samej górze są.
Jeszcze wyżej, tam mogliśmy to, co właśnie wziąć.
Tam gdzie my.
Nie, tam gdzie, no tam gdzie my, no. Jest? No spierdalaj. O, wow.
Tu jest gościu. No to sama technika co my, kurwa.
Jo. No i co teraz my zrobimy?
Dobrze, robimy to ładnie.
Bo oni się od nas nauczyli po prostu.
Szybko i ładnie, tak jest.
Mam
Ja tu sobie
Dwa razy
kamera za tobą.
drona postawię.
flashbang. No to niszczy ją, Jojo.
Już. I got it, I got it!
O, jednak nie zostawię drona.
Ej, czy ktoś tu mi może aszką rozwalić?
Uważaj, ktoś tu jest już.
Ja ci mogę rozwalić.
Rozwalcie mi tutaj.
Co chcesz, żeby ci rozwalić?
Nie, nie ma, no.
Tutaj, tu zaznaczyłem.
Te drzwi?
Nie, okno. To jest okno, Zielu.
Aha, to z tamtej strony aż.
To...
Od mojej strony jak biegłem, to były drzwi.
Gdzie ty jesteś?
Nie marudź.
Dobra, które? To tu, tak?
Obojętnie, jedno albo drugie.
Co?
Tu u góry, u góry!
To gość mi strzela już, kurwa, tutaj.
Tam uważaj, bo tam gościu był.
Wow.
Uważaj, tam granat jest, uważaj, gość jest na wprost. Lady.
Uwaga, rozwalam, tak?
Wiem, że tam gościu był?
Smoki, smoki.
Mogę?
No, rozwalaj. Jak możesz, to rozwal.
Bo nie wiem, czy ciebie nie widać za mocno, wiesz?
Zielu, a to drugie możesz mi rozwalić tutaj?
To niżej? Mogę.
To nie, tu.
<gasps> Jak on mnie ściągnął? Powiedz mi, a na dole jest Marmela.
Tutaj.
Mogę.
Klatka schodowa na dole. Kurwa, patrzyłem wcześniej na nią, a gość wyszedł. Kastel jest. Marmela, od dołu idzie klatki schodowej, nie od góry. Ale mnie ściupnął, kurwa.
Kogoś dedłam, ale...
No bez jaj, co tu się stało?
Nie, Kastel żyje ci, to jest na dole, wiesz, tak klatka schodowa. Czekaj, zobaczę swoją kamerę.
Może Jagger był. O fuck, na dole jest, zabił mnie. Ale złamas. W kontenerze.
No, o, tu.
Oj.
Kasel.
Przeciwnik na zewnątrz.
Kasel jest, zabił mnie. Normalnie.
Tylko gdzie?
Łamas. Na dole samym.
Rozgoni się.
Na wprost mojego trupa. I biegnie, patrzy się na banbojkę.
A banboy spierdala tam gdzieś za jakimiś budynkami, widok.
<laughs>
Nie, jestem tu.
Masz gościa, Marmela.
Przeciwnik na zewnątrz, ej.
No, myślałem, że nie widziałaś.
Macie go? Dobrze.
Jednak z góry to jest najlepiej patrzeć, nie?
Ja nie, mi się kręci w głowie, wiesz? <gasps> Ojej!
Ten to zakładnik!
O!
No właśnie, kurwa.
O! Ja pierdzielę.
Jaki fuks, ale fuks.
Serio? Serio?
O, dobrze, tylko w łepetynę nie trafiłam.
Uważaj, pomału, pomału, bo później jesteś.
Jest tam ktoś na punkcie? Ej, dostałem, wyszedł mi! Na dole jest, przy moich zwłokach.
No ten, co mnie zabił, no mówiłem, że jest na
Oj!
No, Castle.
zewnątrz.
Ma połowę życia, ponad. Ciut ponad połowę.
Masz, strzel mi go.
Masz parówo.
Ładnie. Masz parę.
Zabiłaś go?
Tak.
Tak.
No, spokojnie, spokojnie teraz.
Kamerka.
Super.
Macie półtorej minuty, kurwa.
Jesteście we dwoje, ich też jest dwóch.
Tu sobie wywal pomieszczenie obok. Tylko żebyś nie...
O, uważaj. O, fuck.
Oj, oj.
A ty miałeś tą
Dostał dwa strzały.
To dwóch gości jeszcze, nie?
snajperkę tarnąć?
Tak.
No to ja nie wiem. Z 5 metrów, nawet nie, z 3.
Gdzie on jest, Tarnoś?
Na schodach.
Na schodach jest.
Oj nie, nie chciałam tak.
Minuta. Masz minutę. Mamy rzuć granatnikowi, zakładnikowi jajko.
Nie, a gdzie on jest, mówicie?
Na schodach.
No, dwóch jest, pamiętaj, że jest dwóch. Jest!
O, na wprost ciebie. A jeden jest na schodach.
Myślałem, że miałem mówić, że to nie tam w rogu stoi.
Brawo!
Ja jest drugi.
O, idzie, idzie, idzie.
Ale pięknie.
Mam cię, Miśku.
Wow!
Ale kurwa pięknie.
Ale to było dobre!
O!
Wszystkich
Marmela, zasługujesz na ten brąz.
Ale to było dobre!
Wszystkich?
Zasługujesz na ten brąz, kurwa.
Wszystkich chyba zabierz.
Kuźwa.
Zasługujesz na brąz, no.
<laughs>
Szkoda, że nie mam nagrywarki podpiętej.
Szery kwadrat, Marmelka.
Ale ja mam minutę tylko chyba, wiesz, ustawioną.
Masz minutę. A, to szkoda.
No, masz. No.
Ale to było dobre.
Bez strat. Kurwa, dawno za Rankeda nie grałem, że bez strat, kurwa.
Bez strat. No.
Oni się czuli tak jak my wczoraj.
No.
<laughs>
Tak.
Żeś wiedział, albo gorzej.